Ragnar powiedział kiedyś, pozwól mi wyjaśnić jedną rzecz. Nie obchodzi mnie, jak ważny jesteś dla mnie. W chwili, gdy pokażesz, że nie jestem dla ciebie ważny, staniesz się dla mnie obcy. Nauczyłem się, że lojalność jest wszystkim. Jeśli nie potrafisz dostrzec mojej wartości, to nie ma dla ciebie miejsca w moim życiu. Nie będę tracić czasu na ludzi, którzy mnie nie cenią. Szacunek się zdobywa, a nie daje, a ja daję go tylko tym, którzy na niego zasługują. W momencie, gdy jasno pokazujesz, że ci nie zależy, tracisz mój szacunek i zaufanie. Ludzie przychodzą i odchodzą, a ja nie mam czasu na gierki, ani na nikogo, kto myśli, że może mnie traktować tak, jak mu się podoba. Proste. Ty szanujesz mnie, ja szanuję ciebie, ty stoisz przy mnie, ja stoję przy tobie. Ale jeśli zdecydujesz się odejść, nie oczekuj, że pójdę za tobą. Jeśli jesteś w moim życiu, pamiętaj o tym. To przywilej, a nie prawo. Napisz w komentarzu świadomy. Obserwuj, wspieraj kanał. To pomaga nam się rozwijać.